Chińska motoryzacja wkracza do Europy i do Polski. E, oczywistym jest, że te samochody pojawiają się na naszych drogach. Kupujecie je przecież, bo są tanie i dobre. Różne są opinie ludzi na temat tego sprzętu, ale pierwszy z nich pojawił się również u nas. Jest to Beijing siedem, czyli Pekin siedem. I tym Pekinem się dzisiaj zajmiemy. Pokażę Wam, jak wygląda system fabryczny i co musieliśmy zrobić, żeby ten system fabryczny zaczął grać, czyli najpierw musieliśmy go wywalić. A co zrobiliśmy oprócz tego, to zobaczcie w materiale, zapraszam. Ok, lećmy z Pekinem. Beijing siedem, pierwszy chiński u nas. Nie będę komentował tego, czy to dobrze, czy to źle, że samochody chińskie pojawiają się na polskim i europejskim rynku. Każdy ma na to wspólne zdanie, znaczy swoje własne zdanie. Dziennikarze też są podzieleni, widzę z testów, bo oglądałem kilka na YouTubie. Ale chcę Was zaskoczyć, ja też przetestuję te samochody, ale zrobimy dla Was test systemów audio w tych samochodach. Już niedługo, myślę, że tydzień, dwa i przygotujemy dokładny materiał, jak grają chińskie samochody. My już możemy określić tego pierwszego. Już na TikToku widzieliście pierwszą moją cenę, jak ten samochód brzmi. Tutaj to powtórzę. Samochód i audio w tym samochodzie brzmi tak, jakbyśmy się cofnęli z systemem audio do czasów Fiata Pandy. Czyli mamy prosty system, cztery głośniki z przodu, cztery głośniki z tyłu, wzmacniacz w radiu, wszystko jest podłączone pasywnie i gra tak jak gra, czyli scena jest na kolanach, nie ma nic przed nami, nie ma żadnych detali, wszystko jest takie maślane, średnio jakie, nie do określenia, tak jakbyśmy się praktycznie cofnęli bardzo mocno wstecz. Przy czym, tak jak na TikToku powiedziałem, system fabryczny nie składa się z takich głośników jak, uwierzcie mi, jak europejskie, czy na przykład japońskie Toyoty, Hondy, czy na przykład systemy europejskie. Tutaj te głośniki fabryczne są troszkę nawet lepsze niż u, u Europejczyków. Przynajmniej widać, że te fabryki się troszkę bardziej postarały. A co dziwne, te europejskie głośniki w europejskich samochodach też są produkowane w Chinach, przez, najczęściej przez firmę A S K w Polsce lub w Chinach. A tutaj mamy chiński produkt, chiński głośnik, który wygląda lepiej niż produkt europejski w europejskich samochodach. I mówię tylko o konstrukcji, nie mówię o tym, jak on brzmi, bo brzmi w samochodzie zainstalowany też słabo, natomiast no, konstrukcyjnie jest lepszy na pewno niż Europejczyk. Jeżeli chodzi o wysokie tony, ten głośnik wysokotonowy, miałem Wam pokazać, nie ma. Zobaczcie sobie go teraz na filmie. Bo głośnik wysokotonowy też jest lepszej jakości niż w przypadku systemów europejskich, bo jest na pewno na oko już widać konstrukcyjnie lepszy. Ale brzmieniowo w samochodzie nadal jest słabo. I teraz co musieliśmy zrobić, żeby Beijing siedem zagrał?
Zdecydowaliśmy się na kompletny system. Wykorzystujemy wszystkie fabryczne miejsca w samochodzie, które są w tej chwili, do tego, żeby zainstalować głośniki. I z przodu będziemy mieć głośniki szesnastki Helix i trzy. I tu będzie taka niespodzianka, że z przodu mamy podłączone je aktywnie, czyli mamy głośnik szesnastkę na dole, głośnik wysokotonowy u góry i zasilamy je aktywnie z procesora, czyli mamy cztery kanały na przednie głośniki. Głośniki wysokotonowe troszkę inaczej zamontowaliśmy niż fabrycznie, dlatego że fabrycznie one są w drzwiach kierowcy, niepotrzebnie są przesunięte do tyłu, przez to ta scena też się przesuwa do tyłu. My je przenieśliśmy na słupek. Ustaliliśmy z właścicielem, że możemy przenieść na słupek. W słupku jest zrobiony otwór, tam jest wpuszczona siatka. Siatka jest ukierunkowana tak, jak słupek pokazuje, ale głośnik w tej siatce jest obrócony i ukierunkowany na słuchacza. Czyli nie mamy takiego wrażenia, że te głośniki grają w deskę, tylko je podnosimy do góry. Nie mamy też cofniętych głośników w drzwiach, bo już ich tam nie ma, przenieśliśmy je na słupek. Cztery kanały zasilają cztery przednie głośniki. Z tyłu w tylnych drzwiach mamy dokładnie taki sam układ głośnika, czyli szesnastka i głośnik wysokotonowy, ale on jest podzielony zwrotnicą pasywną. Czyli zobaczcie, że jeden zestaw głośników to macie zestaw pasywny, czyli szesnastka i tweeter, a drugi głośnik, drugi zestaw to jest już system ze zwrotnicą, tak? Czyli mamy dwa kanały na cztery głośniki z tyłu i cztery kanały na cztery głośniki z przodu. Było miejsce na głośnik centralny na desce rozdzielczej. Bardzo fajna sprawa, jeśli to miejsce jest, należy je wykorzystać. Przypominam, że wzmacniacze Helixa i Matcha mają specjalny kanał do głośnika centralnego i jest on tworzony w ten sposób, że nie zaburza Wam sceny stereofonicznej. Standardowo w samochodzie kanał centralny to jest suma kanału lewego i prawego, zaburza scenę stereofoniczną, dlatego że te rzeczy, które są z prawej i z lewej strony, pojawiają się również w głośniku centralnym, co jest błędem. W przypadku Helixa i Matcha mamy we wzmacniaczach zaimplementowany system do kanału centralnego, który mówi o tym, że w kanale centralnym pojawia się ym, sygnał sumowany z kanału lewego i prawego, ale nie pojawia się to, co jest tylko w jednym kanale. Czyli jeśli na przykład gitarzysta jest po lewej stronie w lewym kanale, to on się nie pojawi w głośniku centralnym, bo w prawym go nie ma, więc system uzna, że nie może go być na środku, bo jest tylko po lewej. Mega ważna funkcja dla głośnika centralnego. Często mnie pytacie, a czemu robicie głośniki centralne? Przecież to zaburza scenę stereofoniczną. Tak, chyba że macie podłączone do takiego wzmacniacza z procesorem jak tutaj, z funkcją kanału centralnego, wtedy nie zaburza sceny, tylko ją uzupełnia i podkreśla jeszcze jedną ważną rzecz, nawet jeden z widzów mi na to zwrócił uwagę, powiedz o tym. Tak, to faktycznie jak słuchacie sobie cicho, to weźcie sobie pod uwagę, że jak słuchacie sobie cicho, to z przodu ta szesnastka dostająca mniej prądu nie dostarczy Wam tyle detali w systemie dwudrożnym, co głośnik centralny na desce, który jest znacznie mniejszy, lżejszy i nie potrzebuje tyle mocy dostarczonej, żeby zagrać Wam tymi detalami i on je uzupełni na tej desce. Będzie takie wrażenie, że jak słuchamy ciszej, mamy więcej detali na górze deski. To jest bardzo fajna funkcja głośnika centralnego, warto go wykorzystać, jeśli jest miejsce. Miejsce było, więc daliśmy głośnik i trzy, centralny, koaksjalny z głośnikiem wysokotonowym, dziesiątka na desce rozdzielczej.
I teraz tak, wzmacniacz U P dziesięć D S P, dziesięciokanałowy. Dlaczego dziesięć kanałów? Dlatego, że mamy cztery potrzebne z przodu dla aktywnego systemu, dwa potrzebne z tyłu dla pasywnego systemu tylnego, jeden potrzebny nam jest głośnik centralny, żeby go napędzić i mamy z tyłu skrzynkę basową. Wolno stojąca skrzynka Helixa do montażu, e, takiego wolno stojącego w bagażniku. E, do tego, do tej skrzynki mamy podłączone ze wzmacniacza dwa mocne kanały. Te, które mają sto sześćdziesiąt watów przy dwóch ohmach, czyli tą skrzynkę napędza trochę powyżej trzystu watów, więc naprawdę tu się będzie działo. Ten basik bardzo fajnie będzie kontrolowany, będzie miękko grał. Skrzynka jest tak skonstruowana, że naprawdę mimo tych ma- małych, płaskich rozmiarów daje bardzo przyjemny bas w samochodzie. Można ją zabudować pod, pod podłogę bagażnika. Tutaj nie ma na to miejsca, jest za płasko, więc daliśmy ją na górę. Można by było jeszcze ewentualnie w tym samochodzie zrobić tak, że dać dwie ósemki i zabudować dwie skrzynki z włókna szklanego, ale to byłoby już droższy system. Także wracając, mamy wzmacniacz, który napędza cały system. Było nam potrzebne dziewięć kanałów, czyli z dziesięciokanałowego wzmacniacza z procesorem dziewięć kanałów nam wystarczy, żeby napędzić cały system. Do tego oczywiście sterownik konduktor, to już wiele razy o nim dużo powiedziałem. Programowalny w tym przypadku, w tym samochodzie będzie nam służył do tego, żeby regulowa-, regulować ilość basu z subwoofera, dlatego że w radiu nie mamy oryginalnie sterownika głośności subwoofera, bo go wcześniej przecież oczywiście nie było. Przy okazji zwrócę na taką uwagę, że w niektórych, znaczy w tym samochodzie to menu obsługi multimediów jest tak skonstruowane, że ustawienia dźwięku są w ustawienia dźwięków samochodu. Kurde, szko-, szkoda, że tak dziwnie to zrobili e, nasi e, producenci z Chin, dlatego że jest to bardzo mocno ukryte. Ja sam chwilę tego szukałem, zanim znalazłem, gdzieś są, gdzieś są u-, y, ustawienia dźwięku w tym samochodzie w ogóle zrobione. Więc one są schowane w dźwiękach samochodu i potem dopiero są dźwięku, ustawienia dźwięku audio. Tak dziwnie to zrobili. Subwoofer będzie na zewnątrz, będziemy tam, y, z tym subwooferem sobie sterowali z tego pokrętła. Mamy pełną i szybką regulację ilości y, basu w stosunku do reszty. Przy okazji przypominam też o funkcji fix dotyczącej basu w tych wzmacniaczach Helixa i Matcha, czyli funkcja, która w momencie jak ściszacie sobie muzykę, jest mniej napięcia w głośnikach i ten bas troszeczkę nam znika, to ta funkcja podnosi nam ilość tego basu przy cichym słuchaniu i kontroluje potem ten bas, żeby on był liniowy w zależności od tego, jak głośno słuchacie. On zawsze jest w tle równiutko, tak jak cała muzyka. Więc bardzo fajna funkcja do włączenia też we wzmacniaczach z procesorem D S P Helixa. Taki zestawik, oczywiście zamontowany porządnie, czyli wygłuszone przednie drzwi, wygłuszone tylne drzwi, montaż wzmacniacza zrobiony w ten sposób, żeby nie ciąć wiązek, niczego tam nie, nie pruć i nie niszczyć, wszystko podłączone plug and play. Skrzynka zamontowana tak, że można ją zdemontować, ma złącze, możemy sobie ją odłączyć, jeśli potrzebujemy jakiś duży bagaż. Ona nie zajmuje dużo miejsca, ale gdyby przeszkadzała, można ją zawsze wypiąć, nic się nie wydarzy.
Wszystko teraz się stroi, Kuba tam teraz siedzi, pracuje z procesorem, e, czyli myślę, że jeszcze jakieś trzydzieści czterdzieści minut, bo już tam e, niecałą godzinę siedzi, więc myślę, że trzydzieści czterdzieści minut e, i skończy. I wydajemy samochód zadowolonemu właścicielowi. Ja już wstępnie słyszałem, jak ten samochód gra w stosunku do tego, co było. I to jest tak jakby e, jechać na ośle, a potem się przysiąść do Mercedesa. Już nawet nie mówię, żebyś jechał z Syrenką i Mercedesem, tylko byś jechał na ośle, a potem się przysiadł do Mercedesa. Takie jest porównanie brzmień tych dwóch różnych systemów. Totalnie inna jazda, zupełnie inna jazda, to jest inne brzmienie, totalnie jakby inny świat brzmieniowy. Scena jest z przodu, przed Wami, na całej desce rozłożona. Jest lewa strona, jest prawa strona, jest centrum sceny, jest kick, jest bas, wchodzi niski bas z tyłu, który jest zgrany z przednimi głośnikami, bo mamy tą możliwość zgrania w procesorze. Nie ma tego, co było wcześniej, że ja słyszałem bas tylko z lewego głośnika. Gdybym chciał bas ustawić na centrum sceny, to przesunąłbym sobie funkcją balansu w prawo i on się pojawiał mniej więcej na centrum, tam gdzie bym go chciał, ale wtedy wysokie i średnie tony słyszałem tylko z prawej strony. Nie do ustawienia system. Nic się z tym nie dało zrobić. A to, że yy, muzycy siedzieli mi na kolanach, to z tym nie mogę nic zrobić w takim systemie. Nie jestem w stanie tym nic zrobić, bo nie mam czasów, nie mam niczego. Siedzą mi na kolanach i śpiewają tu. Tu mam wokalistę na utworze. Wyobraźcie sobie, że jedziecie samochodem i tu macie gościa, nie? Siedzi wam na kolanach. W każdym bądź razie widzimy, że rynek dla chińskich samochodów jest. Poprawiać te audio na pewno trzeba. A mi od razu wpadło do głowy pytanie, które trzeba będzie poprawiać, a które nie trzeba będzie poprawiać. Dlatego zrobię dla Was test i pokażę Wam, jak grają dane systemy w chińskich samochodach, żeby było wiadomo, które z nich trzeba poprawiać, a które są na jakimś takim, powiedzmy, akceptowalnym poziomie i ewentualnie jak je poprawić, patrząc po modelach najpopularniejszych samochodów chińskich na rynku. Także spodziewajcie się testu już niedługo. To tyle, jeżeli chodzi o Pekin. Beijing siedem już za nami, czekamy na następne Chińczyki, bo pewnie się pojawią. I oczywiście będę Wam referował to, co w nich robimy, a wcześniej pewnie pojawi się wielki test chińskich systemów audio. Do zobaczenia do następnego materiału. Jeśli Wam się te materiały podobają, to oczywiście przypominam o łapce w górę. Jeśli chcecie mieć przypomnienia o nowych materiałach, to oczywiście dzwoneczek. Obserwujcie nas, zaznaczajcie nam w komentarzach Wasze opinie. Pamiętajcie, że odpowiadam na wszystkie komentarze, więc możecie śmiało do mnie pisać. Jeśli macie jakieś pomysły na odcinki, też piszcie. Mam już w folderze w komputerze taki katalog, gdzie mi piszecie, ja sobie to wy, wy, wycinam ten Wasz komentarz, wrzucam pomysły na następne filmy i będę je po kolei realizował. Były dwa tygodnie przerwy z powodów prywatnych, ale wracam, jak widzicie, i pracujemy dalej. Do zobaczenia do następnych materiałów.